Trochę brudno i trzeba zeskrobać wszystkie. Co tu jeno idzie? Jeno patrza tu, tu już. Widzicie? Już tu jest troszeczkę naruszona, ale ona się cała trzyma.
Wymiana uszczelki pod głowicą w Ursusie.
No.
O, tu majstry.
Widzicie, widzicie? I trzeba skrobać wszystko, co było po uszczelce, żeby było czyściutko. Widzicie? Jak trzeba skrobać u żoneczki, ty trzeba poskrobać troszeczkę, ty i żoneczka da. Jest, to jest coś. Kobieta w szóstce. Szóstka 150 koni i ledwo szła. Woda wyciekała. Patrz, woda wyciekała. Widzicie? Widzicie? I poszła uszczelka.
Majstry działają.
Jak czyściutko jest,
Głowica wisi sobie. Na pasie do góry.
a się świeci, a się świeci.
Trzeba sobie ułatwiać.
Aha. Widzicie? Tu ja się nie skrobany, tu róg jest, oczyść go. Róg oczyść go, koniec jest. Bo trzeba oczyścić to. Ten róg jest nieoskrobany. Widzicie? I ten cały róg trzeba oskrobać, nie tak, że Jasiu się opylał. Jasiu, róbkej, róbkej. Widzisz, Jasio? Zobacz, rób Jasio. Tu ja ci powiem, stary majster pokazuje, że musi być czyściutka, się świeci musi.
Musi być czysto.
Inaczej nie będzie uszczelka działać. Walnij tu, Jasio, walnij. Weź kej nóżkę, weź tu ciągnij, to nie tam jakieś... Uszczelka 84, 88 zł kosztuje.
Musi.
I jest bardzo dobra jest. Dlatego trzeba kogoś ta uszczelka sobie nabić, to jest tak to 100, prawie 50 koni. I nam silnik, uszczelka poszła, niestety poszła. I trzeba uszczelka zrobić.
Wydmuchnęło.
Mamy tutaj zrobione cała głowica, bo nie było żadnych rysów, gładka jest. Nie musimy tak planować i bez to nam tanio wychodzi. I teraz jak my to zrobimy, już trzeba założyć głowicę. I to jest największy problem, trzeba dokręcić wszystko tak, żeby pasowało. To musi do góry być. Broń Boże na dół. Kaplica jest.
O.
To musi być tak. Patrzcie tu, zobaczcie. Mamy tu na francuchu i dajemy na dół potem i założymy na śruby i potem można skręcać. Nie wolno dać czego? Jasio, czego nie wolno dać? No nie wiem. Czego?
To błotu.
Nie tabotu.
Silikony.
Silikonu.
No i jo.
I patrz. I, po, I trzeba tu walnąć tutaj. Walnij tu. Jeden raz. Jeszcze raz. Tu. Musi dopasować się. Źle, źle, źle. Tu. Jeszcze raz.
Tak, jeszcze raz. Dobra, idę z swojej strony, bo musi być akurat dopasowane musi być, nie można być. To szajstać tym wszystkim. Te wali tu, wali tu, wali tu, patrz. Idzie, idzie, idzie. Pomału, pomału, pomału. A tu. Źle, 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 nie może być tam. Chyba tu musi być.
Od kabiny.
No. Chonicy.
Od kabiny teraz.
To od kabiny. Bo jest, tu jest, tu jest wyżej, tam i niżej.
Od kabiny, no tak, no tak, no już jest, już jest.
O, o tak.
Idzie ładnie, idzie.
Idzie, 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 idzie. A śpiewa takie idzie ładnie. To jest piękna rzecz. Dość, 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 dość. Teraz tu, zobacz. To, to aż kurz poszedł. Ładnie, poszedł, ładnie, ładnie. Dość, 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 dość. Teraz z drugiej strony idziemy.
To od kabiny znowu.
Trzeba dobijać, trzeba dobijać, nie wolno tak niszczyć czegoś.
Od kabiny. Od kabiny.
No tak, musi tu być. I to musi być tak. Akurat. Ej!
O, akurat.
Prawie. O, jak pięknie wchodzi. Dość, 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 dość. Poczekaj, pomalutku. Musi z tej i z tej strony iść.
A to ona cała wchodzi.
No ma iść cała. I ma iść cała, a nie jakaś troszeczkę.
No teraz już jest. Już jest doszła.
Doszła?
O.
No, ciągnij. Proszę uprzejmie. I trzeba. I co? I.
Mamy klucz dynamometryczny.
Ale Jasio musi iść, bo Jasio weź ty. Co to to właśnie?
Dobra, to ja już mogę wyłączyć, nie?
Nie, nie, nie. Dobra. Nie wyłączaj tego.
Nie? Ja wyszłem z tego.
Zaczynamy.
Jasio ciągnij i musi być 185.
175.
5, tak musi być, 175. Jestem za słaby, nie daję rady.
Od środka, Jasio.
No.
Od 1. O.
I ty jedziesz dalej. Po przekonnej.
Ile teraz masz? Dokręcaj. A, to.
Już poszło.
50.
No to tak, wszystkie po kolei 50.
Jakie 50, 150 masz.
No na trzy razy weźmiemy. Bo...
No dobrze, dobrze.
Muszę mieć ta przedłużka na to założona.
Nie!
To była jedynka.
Dobra, dokręcamy teraz
Teraz będzie dwójka.
wedle takiego schematu śruby na głowicy, używając klucza dynamometrycznego.
Tu już jest
Pierw jedziemy do ilu, Jasio, dokręcasz?
150.
No powinno być 170.
180, y, ale 180, później poprawimy,
A zaraz na jednym zamachem?
Od razu, od razu nie.
poprawimy, potem poprawimy. Tak jest.
Od razu?
Do 70 jedź.
No to mam do 70.
No dobra. I kolejnie. Trójeczka.
Tu masz kej.
Dawaj, dawaj, a nie opierdalaj się. Co robić, a arbeit, arbeit, a nie tam się...
O.
O!
No, o.
Zrobił już pęk. A nie takie coś, co jedzie sobie. I tam, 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 tam. To arbeit trzeba robić.
Setka.
No ale to wszystkie te na setkę.
Pięć. No to to ja to nie mogę to bez tego schematu na razie jechać.
Nie.
To jest trzy, cztery,
Nie ja się nie nie, nie, nie o co chodzi. Teraz o co, o co chodzi?
pięć, sześć.
Do głowica, tak jest?
Dokręcamy głowicę finalnie.
Tak.
Według takiego schematu z internetu, po kolei kolejność śrub, dokręcamy z siłą 175 Nm.
Tak. To musi być
Tak, kręci tu
pan Jasio, kręć Jasio, a 185 musi być,
pan Jan.
A to na odwrót muszę być. Nie, dobrze.
inaczej odwali to. Jak? Tak musi być. Ty siłacz Sumiński, o właśnie, urwiesz ty śruba, chłopie, ciągnij, ciągnij, ciągnij.
Jedynka jest.
I jest druga. Miałeś 65, to masz. Ty, pan Jasio, kawaler, potrzebuje dziewuch jakiejś młodej, dokładnej i, i sobie chciała go, ale ma tak siła, że uniesie.
Tak, zobaczcie.
Dwójka.
3.
Na weselu poniesie pióra. Tak jest, tak będzie to tutaj. Tu u nas to jest fajna rzecz. To Jasio ciągnie, ciągnie, ciągnie. Zobaczcie dziewczyny, jak ten chłop siłacz to jest chłop tragedia.
175.
Urwie, łeb urwie. Jedź Jasio dalej. Tu ja, twój ojciec, powiem ci, ty ma taka krzepa, nawet pięcioraczki miał, od razu byś miał, pięcioraczki, jak nic miał.
No i tak.
A ma krzepa, zobacz Daniel, zobacz jak ma krzepa, chodź, Kasper, widzisz, widzisz? Ale siła ma, potężna siła, aż pod wychodzi. O,
O jest. Trzeba mieć siłę
Żeby dziewuszka go chciała, to musi się, musi starać się o niego, że takiego chłopaka by chciała, nie?
i odpowiedni klucz.
On ma i tu i tam wszystko ma, na miejscu, nie? To jest to.
Oj, ściąga się wyłączyła.
Co? I poszło, i majtki spadły.
Pięć, pięć, pięć.
Dobra, i tak wszystkie 26 śrub.
No. I